Mglisty poranek. Nic nie podziałamy. Ledwo mieszkanie sąsiada widać. Nic nie widać naokoło. Witam. Przed pracą. Same się zerwały dzisiaj. Już jest koło jedenastej godziny. Dziś mam na czternastą, więc mówię, wypuszczę ich. Wypuszczę je ze dwie godziny, żeby pochodziły sobie. Same się zerwały, więc taki króciutki filmik będzie. Ładnie chodzą. Tutaj mam rozpierzone ptaki. Siwa samiczka, dwie siwe samiczki, żółty młody i żółta samiczka. Rozpierzone ptaki, ich nie, nie gonię na siłę. Dzisiaj miały być wcale nie gonione, ale, ale jak się poderwały, to niech pochodzą chwilę. O, tu siadł biały samczyk teraz i gryczkowaty samczyk. A one chodzą. Same to same, nic na siłę. <clears throat> Gdybym miał na rano, to bym ich gonił. A że na popołudnie mam, nigdy ich nie gonię, jak mam na popołudnie. U nas do dziesiątej była okropna mgła, więc, więc nawet nie otwierałem ich. Teraz dopiero mgła opadła, więc pozwoliłem im trochę pochodzić.
A tamten ptak, który wczoraj wszedł na tipesie, to jeszcze wczoraj poszedł. Napił się, najadł i poszedł w swoją stronę. Nawet nie zdążyłem zadzwonić do właściciela. Połowa siadła, reszta jeszcze chodzi. Jeszcze sobie chodzą.